Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj zapraszam Was na recenzję Bruno Whatever od Leo Gramski, Gramskiego. To jest książka, która wyszła spod pióra autora albo autorki, osoby autorskiej, która już ma na koncie kilka książek, ale w tym momencie występuje pod pseudonimem, ponieważ debiutuje w tym gatunku. Także będziemy się zwracać jako osoba autorska. A o czym w ogóle jest Bruno Whatever? Z tytułu można wiele wywnioskować. Nasz główny bohater Bruno jest raczej nastawiony dosyć neutralnie, ma takie dosyć wywalone na wszystko teoretycznie. Nie interesują go media społecznościowe, raczej średnio mu idzie w kontakty rodzinne i tak dalej, i tak dalej. Po prostu jest taki whatever właśnie, że wszystko mu jedno, że obojętne. Chociaż tak naprawdę widać to tylko i wyłącznie w kwestiach jego przyjaciółki Julki i jeszcze jednego ziomka, który mówi: o, jesteś Bruno whatever, a w jego przemyśleniach raczej jest tutaj, no nie widać tej obojętności jakoś bardzo. Jest to taki typowy nastolatek, który nie przejmuje się rzeczami, które są ważne, ale przejmuje się takimi małostkami, które dla niego są ważne. To jest książka o odkrywaniu samego siebie, odkrywaniu swojej seksualności, co tutaj właśnie się dzieje. I uważam, że raczej średnio został podjęty tutaj ten temat, ale za chwilkę się z tego wytłumaczę, bo generalnie jest tutaj bardzo dużo ciekawych, ważnych wątków, problemów, zagadnień, które można by było poruszyć tak na dobrą sprawę prawie wszędzie. Chodzi mi tutaj o między innymi szkodliwy wpływ social mediów na ludzi, środowisko, tworzenie opinii. Dalej mamy poruszony temat niechcianej ciąży i kwestie aborcyjne. No i jako główny wątek, motyw przewodni, wybaczcie, że tak to nazywam, ale po prostu tak to wychodzi z struktury treści, jest to kwestia homoseksualności, ale zdziwiłam się trochę, tak szczerze mówiąc, bo ta książka jest pełna stereotypów, a jednak opowiada o środowisku queerowym. Więc <laughs> nie wiem, czy, czy tutaj to widzicie, ale najbardziej chyba ruszyła mnie kwestia tego, że kiedy nasz główny bohater Bruno postanawia, że razem z Julką, którą zna od dzieciństwa, chce być w związku, no bo poczuł, że ją kocha i okej, ale na imprezie pocałował innego chłopaka, to jego znajomy Oli natychmiast mu mówi: jesteś gejem. Kropka. Jakby Przez całą treść mamy narrację prowadzoną właśnie w tym stylu, że albo jesteś gejem, albo jesteś hetero. I jakby nie było zupełnie nic pomiędzy, jakby biseksualizm nie istniał, jakby... <laughs> No jest to moim zdaniem po prostu krzywdzące, tym bardziej, że to ma być książka pisana w środowisku queerowym. Co do stereotypów dalej, no to słuchajcie, jakby wyobraźcie sobie tak, nie patrzcie na to, jakich macie znajomych, ani nic, wyobraźcie sobie typowy, przedstawiany przez, no teraz już mniej, ale kiedyś przedstawiany przez środowisko, przez media, e, osobę homoseksualną, która jest po prostu nad wyrost ze wszystkim. I jest to ultra nienaturalne, jest to bardzo nierzeczywiste i jest to po prostu stereotypowe. I tak został tutaj przedstawiony Oli, czyli drugi przyjaciel Bruna. I bardzo mnie to bolało. Ja nie, bardzo nie lubię tego bohatera właśnie ze względu na to, że on nie zachowuje się w żaden sposób, w jaki mogłaby się zachowywać osoba homoseksualna. Absolutnie nie. To jest zupełne przeciwieństwo. To jest, nie wiem, to jest tak, jakbyście nigdy w życiu nie spotkali osoby z inną seksualnością i pomyśleli sobie, jak może wyglądać gej. Jakby to jest w ten sposób przedstawione. Absolutnie mi się to nie podoba. Wspomniałam też o szkodliwym wpływie social mediów, o temacie aborcji i bardzo chciałabym, żeby te wątki były tutaj, bo one miały możliwość, żeby były poruszone dokładniej, żeby były poruszone w jakiś konkretny sposób z jakimś przekazem, a zostały potraktowane totalnie po łebkach, wspomniane i zapomniane, jedziemy dalej. Nie fajnie. Bardzo powierzchownie, a był potencjał, żeby tutaj naprawdę przekazać fajną wiadomość. Za to, co jest spoko w tej książce? Na pewno kwestia tego, że Bruno, który czuje się osobą heteroseksualną od początku, zaczyna wątpić w takim sensie, że kiedy Oli mówi mu, stary, jesteś gejem, to on temu zaprzecza. I wydaje mi się, że, no bo naprostujmy, akcja dzieje się w Polsce. Mamy tutaj Polska dwudziesty pierwszy wiek, wychowanie polskie, więc jakby wydaje mi się, że naturalną rzeczą byłoby właśnie takie zaprzeczenie, tym bardziej, że jesteśmy wychowywani raczej w środowisku, które każe nam żyć pod komendę osób heteroseksualnych, więc, więc wcale się nie dziwię, że to zwątpienie, że ten, że to zaprzeczenie się tutaj pojawiło i okej, w porządku, absolutnie mi to nie przeszkadzało. Chociaż słyszałam opinię jedną, widziałam jedną opinię na Instagramie mówiącą, że to zachowanie jest Um, zachowaniom homofobicznym. <laughs> Ale nieważne, nieważne, zostawmy ten temat, bo szkoda gadać. Ja do Bruno nie przywiązałam się. Fajnie było patrzeć, że coraz więcej rzeczy jednak staje mu się mniej obojętne, zaczyna mu zależeć, zaczyna się przejmować trochę bardziej. Także jakiś rozwój bohatera tutaj był. Co do samej fabuły, to mech. Raczej nieporywająca, ratuje ją lekkie pióro osoby autorskiej. To, że bardzo szybko się czytało tę książkę, też jest ogromnym plusem, ale plot twisty, zagadka, która została przedstawiona tutaj w treści, one były średnio angażujące, raczej przewidywalne. Za to jest jedna rzecz, której naprawdę nie rozumiem i szczerze, proszę, powiedzcie mi, jeżeli wiecie, to proszę powiedzcie mi, bo kwestia wygląda tak. Wiem, że to jest młodzieżówka, ok? Ale wydaje mi się, że treść jest stylizowana na młodzieżówkę na siłę. Dlaczego? Chodzi mi o kwestie dialogowe. Czy ludzie w wieku siedemnastu osiemnastu lat teraz mówią w taki sposób, że wplatają w każde zdanie przynajmniej jedno angielskie słowo, jakiś wyraz, wyrażenie, cokolwiek? Bo okej, jakby ja też posługuję się połowicznie polskim, połowicznie angielskim momentami w mowie potocznej, to jest, myślę, normalne, ale to, w jakim stopniu jest tutaj to przedstawione, to zaczynam trochę wątpić, no bo ile można, jakby słuchajcie, naprawdę w każdym zdaniu wchodzi ten ponglish i no średnio się to czyta, raczej no właśnie taka cringe'owa trochę się pojawia tutaj przy tym, no tak właściwie w sporej części dialogów mamy tutaj takie, czytacie to i macie takie mm. No a poza tym ja naprawdę przez całą treść zastanawiałam się, czy ludzie naprawdę tak mówią. Zaraz znajdę cytat, żeby nie było, że rzucam na wiatr. A w międzyczasie, jak będę szukać, bo nie zaznaczyłam sobie oczywiście, ale to nie będzie nic trudnego. Co do stereotypów wracając, tak mi się przypomniało, że mamy tutaj <laughs> nawet przedstawienie postaci takiej typowej Haliny i, i Tadka, którzy występują w memach, pastach i tak dalej, jakby ludzie, serio? Serio? Tak samo jakby kwestia tego, że matka Bruna, poza tym, że przyjmuje jakby jego coming out fajnie, w fajny sposób, delikatny, on mówi, że w porządku, jakby to jest super, ale zabiła mnie kwestia pod tytułem miałam kolegę w liceum, po którym cię nazwałam i on też był gejem i zastanawiałam się, będąc w ciąży, czy ty też będziesz gejem. Jakby serio? Serio? <laughs> Po prostu żenada, słuchajcie. To jest dialog wyciągnięty z kontekstu. Dla przybliżenia mowa jest o seksualności Henry'ego Cavilla. I wish, Oli, rzuca Julka z ogromnym zacięciem. Henry jest hetero. Następna kwestia. Rozumiem, dlaczego możesz tak myśleć, ale muszę cię rozczarować, moja droga. Stuprocentowy gej, totalnie hot daddy. Kilka linijek dalej. Każdy jest, dopóki się nie ujawni. Odbija piłeczkę Oli. Guys, wrzeszcze po angielsku, więc może zrozumieją. Jakby, no nie, no te wstawki są cały czas, tak samo jak co chwilę mamy wyrażenie pod tytułem creeperskie, to tak, tak średnio <laughs> bym powiedział. Nie wiem, jakby naprawdę nie mam pojęcia, czy ludzie naprawdę tak mówią, więc proszę, błagam, powiedzcie mi, czy to tak jest, czy teraz ludzie, którzy siedzą w liceum, co chwilę wplatają angielskie słowa w co drugie zdanie, no bo jeżeli tak, to spoko, bo mamy wtedy jakby typowo trafienie do młodszego czytelnika. Jeżeli nie, no to jest to po prostu na siłę kreowane na młodzieżówkę. Aha, jest jeszcze jedna sprawa. Ja tak czytałam to i trochę tak miałam nadzieję, że to będzie bardzo fajny zabieg, bo w tej książce pojawiają się dosyć długie opowieści innych bohaterów i one są, nie mogę teraz znaleźć tego momentu, chociaż jednego, ale one są zapisane kursywą, są wyodrębnionym tekstem, nie są prowadzone jakby w... O, jest. W kwestii dialogowej, sekundę. O, jest, mamy. E, to jest końcówka jakby kwestii dialogowej, która się działa między bohaterami. Tutaj już mam podtytuł, no i leci tekst kursywą przez kilka stron. I ja sobie pomyślałam, super, ekstra. Jakby mniej więcej z kontekstu mogłoby, ta, ta pierwsza sytuacja mogłaby wynikać, że jest to zapisek z jakiegoś dziennika, z jakiejś książki, którą Bruno czyta, którą dostał od Oliego. I pomyślałam sobie, super, konstrukcja ekstra. Jakby ten element właśnie konstrukcji szkatułkowej, chyba tak się nazywało to, że konstrukcja? W każdym razie szkatułkowość, czyli jesteśmy w jednym miejscu, tak jak mamy rozmowę Oliego z Bruno. On dostaje jakiś tekst i go czyta. Ten tekst jest pisany przez jakąś osobę opowiadający o innych wydarzeniach, o jakichś przeżyciach i tak dalej. No to, to wtedy po prostu przeskakujemy z jednego uniwersum do drugiego. Jest to wtedy konstrukcja szkatułkowa. I właśnie wtedy pomyślałam sobie, super ekstra Fajnie, ale szybko przekonałam się, że to nie jest to. <laughs> Jak? Jakby tutaj cały czas myślałam przez pierwszy taki fragment, że jest to właśnie jakiś fragment dziennika czy książki, ale kiedy pojawił się następny, no to nie było takiego odniesienia, że to może być czytane przez kogoś. Po prostu okazuje się, że to są bardzo długie kwestie dialogowe, a raczej monologowe, tylko zapisane w zupełnie inny sposób, właśnie takie wyodrębnione, kursywą. Jest to kilka stron dosyć średniej ekspozycji, bo jeżeli byłoby to właśnie zapisek czyjś, no nie? W pamiętniku, w dzienniku, spoko, jakby te elementy ekspozycyjne są wtedy w porządku, bo oni sobie mówią o tym, co ich konkretnie spotkało w życiu, co sobie myśleli, bla, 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 bla. Okej. Ale jeżeli traktujemy to jako monolog, którym jest, no to ta ekspozycja jest po prostu do bani. To jest kolejny przykład, jak nie pisać scen ekspozycyjnych. Po prostu te opisy tutaj prowadzone właśnie w tych kwestiach monologowych są strasznie dziecinne moim zdaniem, w takim sensie, że one się odbijają właśnie od tych kwestii dialogowych, gdzie mamy co chwilę ponglish stosowany. Tutaj tego nie ma, z tego co pamiętam, ale za to jest właśnie oddly specific suddenly, no nie? I no nie, no po prostu jeżeli chodzi o samo zakończenie bezspoilerowo, no to raczej naiwne, niewiarygodne, nierzeczywiste, trochę na siłę i na szybko, żeby było. Generalnie spoko mi się to czytało, nie było jakoś bardzo źle, ale zdecydowanie mogło być lepiej. Ma być dalszy ciąg tego, to ma być seria podobno, ale wątpię, że sięgnę po kolejny tom, jakby okej, możecie powiedzieć, dobra, ale spoko, to jest debiut w tym gatunku, jakby odczep się, no nie? No spoko, ale Rebecca Kuang też debiutowała w gatunku. I co? Wojna Makowa? To jest jej pierwsza książka. I to nie było, nie było problemów z ekspozycją, nie było problemów z kwestiami dialogowymi, monologowymi, więc jakim cudem mam powiedzieć spoko, to jest debiut, może będzie lepiej, skoro mam już wysokie <laughs> standardy postawione przez inny debiut. No słuchajcie, trochę średnio. W każdym razie nie, raczej nie sięgnę po następną część, bo pierwszy tom moim zdaniem powinien nam nakreślać konkretną sytuację, powinien nam dać takiego kopa, że tak, chcemy przeczytać następną, tak, jesteśmy ciekawi, co będzie dalej. A tutaj tego po prostu nie ma. Jakby spoko, to jest książka, którą możecie sobie przeczytać jednego wieczoru, jak będzie Wam się nudzić wakacje, ale no raczej fajerwerków nie będzie. Nie wiem, możliwe, że spodobałaby mi się ta książka bardziej, gdybym była dziesięć lat młodsza. Może mniej niż dziesięć, ale no Nie wiem, jakby trudno mi to założyć. Koniecznie powiedzcie mi proszę, czy ludzie w wieku siedemnaście osiemnaście lat mówią w ten sposób, błagam, bo chcę wiedzieć. <laughs> Finalnie sześć na dziesięć jest to dosyć wysoko, ale naprawdę uważam, że młodszy czytelnik prędzej się odnajdzie w tej treści niż ja. Mogę się mylić, wiadomo, ale tak jak wspomniałam, no ja Bruno przeczytałam i jest mi właśnie taki whatever, raczej nie sięgnę po następną część. I to by było tyle na dzisiaj. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Błagam, napiszcie mi w komentarzach, czy ludzie w wieku siedemnaście osiemnaście lat posługują się angielskimi frazesami w każdym możliwym zdaniu, jakie wypowiadają, bo po prostu <laughs> nie wiem. A tymczasem my widzimy się następnym razem. Pa!